Dziękuję za zaproszenie. Dla mnie to jest święto szczególne. Bo tak się złożyło, że byłem przy tym wszystkim obecny. Może zacznę od tego, że dla mnie to takie osobiste wspomnienia. Wszystko zaczęło się od Komisji Ochrony Zabytków Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajobrazowego. Mieliśmy tą komisję od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Ja byłem wiceprzewodniczącym. Nie będę wymieniał członków, byli to wspaniali ludzie. Robiliśmy wystawy, bo wtedy akurat y, odbudowa Gdańska troszeczkę przyhamowała, tak jakby się projektanci zmęczyli. Poza tym trzeba było walczyć o ochronę, no między innymi kiedy zagrożona była wysadzeniem w powietrze, była już decyzja, wartownia numer jeden na Westerplatte. Rozpętaliśmy całą akcję i udało się uratować. Nie udało się uratować północnej, właściwie bocznej nawy Kościoła Świętej Barbary, którą postanowiono rozebrać, ale wiele rzeczy się udało. Tak czy inaczej postanowiliśmy pod koniec tego okresu, gdzieś w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt, założyć stowarzyszenie Towarzystwo Miłośników Gdańska. Opracowaliśmy statut, złożyliśmy do Wojewódzkiej Rady Narodowej, tak to się wówczas nazywało, i czekaliśmy, a tu nic. Chodziliśmy tam, pytaliśmy, no jeszcze, jeszcze, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. I tak dotrwaliśmy do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego. W grudniu przeczytałem w prasie, że w sobotę ma się odbyć zebranie założycielskie Towarzystwa Przyjaciół Gdańska. No więc oczywiście poszedłem <laughs> i w czasie tego spotkania powiedziałem, że my tu złożyliśmy podanie już bardzo dawno temu, a tu naraz powstaje towarzystwo, o którym dowiadujemy się z prasy, a Rada Wojewódzka nadal milczy.
No, był wtedy tam profesor Derfer, który był już szykowany na pierwszego prezesa. Zaproszono mnie nawet do zarządu i oczywiście zaczęliśmy działać wspólnie, ale oczywiście chcę przez to powiedzieć, że były różne inicjatywy i akurat ta wygrała w tamtym czasie, czemu czego serdecznie gratuluję oczywiście. Jakie to były inicjatywy? Pierwsza rzecz to był kalendarz gdański. Kalendarze gdańskie. Oczywiście to jest tradycja niesamowita, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty wiek, ale tu chodziło o kalendarze współczesne. Pierwszy taki kalendarz wydała, <clears throat> wydało Towarzystwo Rozwoju Ziem Zachodnich w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Ja tak się pechowo złożyło, ja tam też brałem w tym udział, bo napisałem o, kap-, o Królewskiej Dolinie wtedy artykuł. Tak się złożyło, że akurat władze partyjne postanowiły rozprawić się z Towarzystwem Rozwoju Ziem Zachodnich. Wobec tego tuba partii, niejaki pan Sławomir Sierecki, napisał srogi artykuł <laughs> po wejściu do kalendarza. Ty-, tytuł był taki, że ja do dzisiaj po tylu latach nie rozumiem. Młodopolski neofolkloryzm. Tak to ocenił. Nikt nie wiedział, o co chodzi, ale wiadomo było, o co chodzi, żeby zlikwidować stowarzyszenie. No i oczywiście wezwano, tam redaktorką była partyjna pani Izabela Trojanowska, więc ją i całą redakcję. Ja w redakcji nie byłem, ale poszedłem z solidarności i z ciekawości. No i <laughs> niejaki towarzysz Hinc się nazywał, tam nas rugał, a do mnie tylko powiedział, no z wami to tylko chciałem się dowiedzieć, napisaliście, tak wtedy to sakramentalne wy, napisaliście, że tam się walają resztki osiemnastowiecznych rzeźb. Czy to prawda? A ja na to, a czy pan tam był? Zawsze podkreślałem, jakby mówili wy, to podkreślałem to pan. Nie byłem i nie pójdę. Wściekły. Powiedziałem, szkoda, bo jakby pan zobaczył, to by pan nie pytał. No i nic, potem poszedłem do domu. Któregoś dnia miałem zamówione już nowe, nową audycję, program w telewizji o Gdańsku. Oczywiście spotykam kogoś z telewizji, pytam, no to kiedy nagrywamy? A nie, strasznie nam przykro, no w tej chwili to niemożliwe, przez co najmniej pół roku. Ławka kar? Tak, ławka kar.
No tak to się zaczęło, ale potem powstało Towarzystwo Przyjaciół Gdańska. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, o ile pamiętam, ukazał się pierwszy kalendarz już towarzystwa. Też tam pisywałem i były te kalendarze co roku. Druga taka inicjatywa to jarmark dominikański, oczywiście nie jarmark sam, bo ten powstał już w tysiąc dwieście sześćdziesiątym roku, ale wznowienie, wskrzeszenie jarmarku. No tutaj towarzystwo, myśmy też już dawno w tej y, Komisji Ochrony Zabytków taki program mieli, ale oczywiście nie było tam żadnych możliwości. Natomiast towarzystwo z całą swoją mocą, jeszcze raz przypomnę, na czele stał wielki, nie waham się go tak nazwać, dobrze go znałem, profesor Jerzy Dörfer. On był postacią po prostu wpływową i mógł bardzo wiele załatwić. No i udało się uruchomić na nowo jarmark. Pomógł w tym jako patron medialny Wieczór Wybrzeża, ale tak się potem stało, że Wieczór Wybrzeża przypisywał sobie główną zasługę. Wiadomo, udane dziecko ma wielu ojców. Ja chciałem przypomnieć, że jednak to Towarzystwo Przyjaciół Gdańska wznowiło jarmarki. No oczywiście po pewnym czasie już powstała odpowiednia instytucja, która to robiła i robi do dzisiaj, ale warto o tym pamiętać. Poza tym zaczęła się współpraca miast. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku przyjechali tutaj przedstawiciele Hamburga. Był taki Manfred von Scheven, był taki Plagemann, którego powstałem, poznałem jeszcze w dawnych czasach, kiedy byłem w Niemczech w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Przedstawiciele władz miasta i urządzili wystawę imprezy w nocie to było. I z ramienia Towarzystwa Przyjaciół Gdańska, w tym czasie chyba byłem wiceprezesem, pomagałem w tym. No, było to bardzo ładnie, bardzo ciekawie. Dla mnie to była okazja, żeby jeszcze raz przypomnieć panu Plagemannowi, że mają skrzydło ołtarza Ferberów, które, jak się dowiedziałem dużo wcześniej, kupili u handlarza jakiegoś antykwariusza w Kopenhadze. Jak tam trafiło, jeśli inne rzeczy powędrowały do Warszawy, to dzisiaj tego nie wiem. No w każdym razie niestety władze w Warszawie akurat postanowiły ochłodzić stosunki z Niemcami Zachodnimi i nic nie wyszło, bo oni się starali o partnerstwo z Gdańskiem. Ale w odwodzie czekała Brema, miasto piękne, też portowe, no nie tak potężne jak Hamburg, ale też oczywiście bardzo istotne. I w następnym roku pojawiła się Brema i po imprezie, której też oczywiście pomagałem, udało się zawiązać partnerstwo. Miasto było pierwsze takie w krajach socjalistycznych chyba. I zaczęły się wyjazdy, między innymi byłem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku w Bremie. Trzeba mówię o tym, w tym czasie już prezesem był profesor Roman Wapiński. Mówię o tym, bo to też była bardzo ważna część działalności Towarzystwa Przyjaciół Gdańska. Pojechaliśmy do Bremy, żeby omówić propozycję programu. I wśród tych propozycji myśmy sobie mówili, wpadł na, naraz bibliotekarz z Uniwersytetu Bremeńskiego, powiedział, no a my tu mamy książki, księgozbiór y, Towarzystwa Przyrodniczego z Gdańska i już się umawialiśmy z waszym uniwersytetem, że będziemy dla was robili kopie. No to ja wrzasnąłem, nein! <laughs> I zacząłem perorować, dla was róbcie se kopie, a to ma wrócić tam, gdzie było. Było na Politechnice Gdańskiej, ma wrócić do Politechniki Gdańskiej. Powiedziałem, ja sobie nie wyobrażam nic innego. No była konsternacja. Potem rozmawialiśmy jeszcze z ówczesnym burmistrzem i przewodniczącym Senatu Bremy Hansem Kosznikiem. On powiedział dyplomatycznie, no trzeba sprawdzić stan prawny. I na tym się skończyło, urwało się. I tak jakoś, <laughs> jak już zostałem przewodniczącym Rady Miasta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, odnowiliśmy wszystkie współprace i poszerzyliśmy z miastami. Z Bremą też, z Hamburgiem oczywiście nie ma partnerstwa, ale jeździliśmy tam też. I wtedy i pan Plagemann przypomniał sobie, że mają ten, to skrzydło ołtarza Ferberów i zwrócili je. Była wielka uroczystość właśnie tam w Hamburgu, w kościele Świętego Jakuba. Byłem na tym, dyrektor tej <laughs> galerii, której Trzeba było wykupić z powrotem to, to dzieło. Ono było wystawione w prezbiterium, on podszedł, patrzył, a potem obrócił się i ocierał łzy z oczu, ale wróciło do Gdańska, co skłoniło, ułatwiło odzyskanie pozostałych tych ołtarzy Ferberów dwóch z Warszawy, z muzeum, które to zagarnęło. Tak samo w Bremie nic się nie działo z tym, z tym księgozbiorem. Co się okazało w ogóle, że wywiózł te osiemset pięćdziesiąt trzy woluminy profesor Witt za, z architektury, z Politechniki Gdańskiej w czasie wojny, kiedy już ewakuowano gmach Polite-, gmachy Politechniki. Wywiózł to, trzymał u siebie i kiedy już był na łożu śmierci, przeznaczył to do biblioteki w Bremie, ale z taką klauzulą, że jeżeli kiedyś zmienią się stosunki, to żeby to zwrócić do Gdańska. Także były podstawy. Pojechałem do Bremy, zawsze na zaproszenie tamtej strony jeździliśmy. Wtedy szefem parlamentu był Dieter Kling, wspaniały człowiek, mój serdeczny przyjaciel. I zaskoczył mnie w czasie tej wizyty. Poza punktami programu odbyło się spotkanie z nim w obecności mediów i wręczył mi wtedy dwa tomy pierwsze z tego y, księgozbioru, mówiąc przy telewizji, że to jest początek akcji zwracania prawowitym właścicielom. To był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci. No, czekaliśmy na resztę jeszcze ładnych parę lat, ale dzisiaj wszystkie są tam, gdzie były przed wojną, w Bibliotece Politechniki Gdańskiej. No i jeszcze jedno, ale mówię o tym, bo to się zaczęło w Towarzystwie Przyjaciół Gdańska, ta współpraca, która zaowocowała tak wspaniale. To są bezcenne dzieła, warto zrobić tą wycieczkę, nałożyć maseczki na twarz, bo to jest klimatyzowane pomieszczenie i zobaczyć, co tam jest, bo to są cudowne rzeczy. I na koniec w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku pojawił się pan Hans Eggebrecht, który był synem przedwojennego dyrektora wodociągów. No, wojna uniemożliwiła mu y, studia, ale przyjechał do Gdańska w bardzo ciekawym celu, mianowicie on kiedyś jako chłopak po Akcji, po ataku na Pocztę Polską w Gdańsku, wiele, parę lat, parę miesięcy później szedł po placu i wiatr wiał i przywiózł pod stopy arkusze polskich znaczków. I on po prostu spojrzał, zgarnął je za pazuchę, zabrał do domu. Była awantura z ojcem, bo to nie jest jego własność, ale pozwolili mu to zachować pod warunkiem, że jeżeli wszystko się zmieni, to będzie miał, musiał oddać to prawowitym właścicielom. I przyjechał oddać to prawowitym właścicielom. Zobaczył odbudowany hełm kościoła Świętej Katarzyny, przypomniał sobie, że dzwony z karylionu są w Lubece i wobec tego postanowił to odzyskać. Ale myśmy mu wytłumaczyli, że one są z tysiąc dziewięćset ósmego roku, bo był pożar w kościele, także nie jest to ten oryginalny karylion z osiemnastego wieku i lepiej się starać o budowę nowego. No, włożył w to serce i powstała komisja taka dzwonów, ale ona miała związek też z Towarzystwem Przyjaciół Gdańska. Wtedy pan Tadeusz Daniszewski był prezesem i współpracowaliśmy. No potem Brema się dołączyła, co tam brzydko postąpili z Eggebrechtem, ale już mniejsza z tym. Tak czy inaczej mamy dzisiaj karylion największy w ogóle w Polsce, jeden z największych w świecie, pięćdziesiąt dzwonów. Mamy drugi karylion na ratuszu, mamy karylion przewoźny. To wszystko są akcje związane z dzwonami, dzwonami. Teraz jest pole do działania. Można odzyskać dzwony gdańskie, a jest ich dwadzieścia. Tyle ujawnił profesor Tureczek, który no, książkę napisał o tych dzwonach, bo siedział w Norymberdze i spisywał. Być może jest nawet więcej, ale są ich opisy, wiadomo gdzie są, a wiele kościołów, diecezji na przykład w Niemczech uważa, że czas oddać prawowitym właścicielom. Może warto się do tego włączyć. Proszę Państwa, mógłbym tak mówić. To wszystko niby także moja działalność, ale związana z Towarzystwem Przyjaciół Gdańska. Gratuluję jubileuszu, życzę wszystkiego, co tylko najlepsze, siły, werwy, możliwości, środków i może więcej publikacji, bo to dzisiaj też ważne. Dziękuję.